Dzisiaj jesteśmy na Keydropie w kolejnym filmie z walki o profit. Jeszcze przed filmem przypomnę o swoim kodzie. Tutaj wpisujecie sobie MissterM. O Jezu, źle wpisałem. Dostajecie ponad dwa złote na start. Możecie sobie potwierać jakieś skrzyneczki. Również macie giveaway na tego skina, który się wam wyświetla teraz na ekranie. Żeby go wygrać, wystarczy zostawić suba z dzwonem, komentarz z hasłem, który pojawia się w środku filmu, no albo pod koniec filmu, no nie wiem, będą się pojawi w filmie oraz lajka. Jeśli macie subować tylko dla skina, nie subujcie, bo jeśli potem unsubujecie, to nie dostaniecie skina łatwo. Yy, no. Dzisiaj jestem z Natalką, możesz się przedstawić.
No, dzień dobry, Kulnata.
No, mamy złotówkę i pewnie zastanawiacie się jak, ale wyobraźcie sobie, że to mi dała codzienna skrzyneczka i specjalnie to sobie zostawię, bo chciałam się przyfleksować. Więc sprzedajemy. Yy, Natalka miała dzisiaj, będzie miała dzisiaj trochę mniej budżetu, unlucky jak to się mówi. <laughs> Yy, zasady te same z walki o profit, czyli jeśli wyjdzie na profit, dostaje skina o wartości profitu, jeśli przegra, czeka karę, a kara z poprzedniego filmu walki o profit będzie oddzielnym filmem yy, i tam będą wszyscy przegrani moich pieniędzy. Yy, dobra, chyba wszystko wytłumaczyłem, możemy zaczynać. Od czego zaczynamy?
Na początku lecimy na spokojnie od Mil Spe- Spec.
Nie mogę.
Ym, no. <laughs> Jest tanie, zobaczymy.
Dobra, otwieramy Milspeka, było lekkie cięcie, gdyż Yy, no były jakieś lucky drop, trzeba było otworzyć stronę. P dwa tysiące Urban Hazard, wow, ile to kosztuje? trzydzieści dwa grosze, kto by się spodziewał. Upgrader?
Dobry deal.
Tak, opłacało się.
No, dawaj. No bardzo.
Yy, jak tutaj robimy?
Mm, razy jeden i pół, to wiadomo.
Obojętnie pewnie.
Obojętnie co. Daj mm, dwa grosze na zachętę.
Na zachętę. O, idealnie można dwa. Rolujemy?
Tylko dwa. Mm, nie, ale ten mod. No.
Dobra, to jest ten mod. Uwaga, czy siądzie?
Dokładnie.
No kręci się, no siadło. Wow, masz dwadzieścia groszy więcej.
Widzisz, czułam to w kościach.
W sumie nawet mniej, bo dwa grosze jeszcze dodałaś. Jeszcze raz pewnie, nie? I co robimy?
No, spróbujmy. W sumie zostaw.
Dobra. Na zachętę coś dodać?
Co ja się będę. Nie.
Dobra.
On nie.
On nie. I czy siądzie? Spaliło, bo nie dałaś nic na zachętę. Nie wiem co, bo ty wybrałaś Milspeka, najgorszą skinkę na skrzynkę, ale dobra, co teraz robimy?
No. For fun.
A, no to przynajmniej szanuję.
Y No, w sumie dawaj Snowmana.
Dobrze.
Zobaczymy.
Yy, są w ogóle jeszcze skrzynki, nie wiem czemu, jakoś już chyba po evencie, yy, ale są, jest jeszcze na promocji, więc co wypadnie? U M P Moonrise i to jest chyba na minus. No, unlucky.
Dobrze mi idzie.
Tak, bardzo dobrze.
Dobrze mi idzie.
Yy, półtora, czy w ogóle sprzedajemy to, bo się nie zapytałem w sumie.
Mm, półtora.
Dobrze.
I, i roll.
Dob- a ty najpierw to, to obojętnie, tak?
No, obojętnie. Bez różnicy.
I coś tutaj jeszcze dodać? Triangle, dodać kaskę na zachętę.
Trzy grosze. Dla zachęty.
Dobrze.
Nie lubię, jak się tak szybko kręci, ale może doleci.
Jak nie wpadnie, to nie gram.
Hmm, jest jak jest, nie? Ale stać się na Rudolfa.
Dobrze mi.
<laughs>
<chuckles> No idź z tym Rudolfem, no.
Dobrze. Na przykład w pierwszym odcinku z tej serii Mixon trafił tutaj tego pięć siedem, więc zobaczymy, może i ty te... Co? Ja pierdzielę, już myślałem, że to wypadnie. A to jest chyba na... Nie. Sprzedajmy? Jeszcze raz? Czy jak? Czy na upgrader?
Wolę sprzedać, bo jak nie wyjdzie, to mi nic nie zostanie.
Dobra. Ej, ale naprawdę myślałem, że już ten kałach.
<chuckles>
Idealnie, patrz. Złoty dziewięćdziesiąt osiem w ogóle. <laughs> yy, no prezencików już nie ma, więc z prezencikami nic nie podziałamy. Jakby to było, to było na plus, to zależy od stanu. Złoty dziewięćdziesiąt cztery, to nie będziecie stać na Rudolfa, na przykład na Ice Blasta się będzie stać.
No dawaj tego Ice Blasta.
Dobra, ja na przykład lubię Ice Blasta. Yy, może się jeszcze odrobisz, kto wie. Tutaj też czasami lubi fajnie dropić, na przykład ten P dwieście pięćdziesiąt albo ten. Zobaczymy. O, no i widzisz, powiedziałem. Ile to kosztuje? cztery siedemdziesiąt cztery! Wow, sprzedajemy, nie?
No.
No, to było takie no, proszę, proszę, sprzedajmy to.
Jedyna opcja.
Yy, pięć złotych, wow, co teraz?
Trudna decyzja. Teraz mogę stracić wszystko.
Nie stać się na za dużo.
Dawaj dwa Rudolfy. Od razu dwa.
Wow!
Albo po kolei, po kolei. Tak dla pewności.
Dobrze, dla pewności pierwszy Rudolf. Yy, no, to chyba na minus, tak mi się wydaje. Wow, sprzedajemy.
O, sprzedawaj.
Jeszcze raz, tak?
Mhm.
Otworzyłem już bez twojego pytania, bo nie masz głosu, jak coś. W sumie stać się było na, na Snowmana. Przepraszam, że tak powiedziałem. zero dziewięćdziesiąt pięć upgrade. Masz cztery złote.
Zostaw.
Dobra. Nie masz psychy razy dwa. <laughs> Jak ci, jak upgrade'ujesz, to mam cacie na Snowmana.
Dawaj razy dwa. <chuckles> Ten trzeci skin, bo tak mi się podoba.
<laughs> Dobrze, i co z nim zrobić?
No. Yy, w sumie dodaj grosza na zachętę.
U, czy dam radę grosik? Jest grosik. I roll, triangle?
No. Ym. W sumie zostaw tak jak jest.
Dobrze, też bym zostawił.
Zobaczymy.
Tak właśnie myślałem. I stój! Siedzi. Widzisz, ja ci mówiłem, że nie masz psychy i widzisz, widzisz? Ja jestem takim coachem. I Snowman, musisz Snowmana jak coś. <laughs>
A, muszę. <chuckles> No dobra, no to niech będzie to Snowman.
Nie, no nie, co, co robimy?
No Snowmana, no.
No, no to co chodzi?
Nie mam innej opcji.
<laughs> Dobra, i teraz wypada różowy skin. Szczerze, łatwo. Mm, jakby to wypadło, ale szczerze, mm, trochę podrapany.
Było blisko.
Sprzedajemy? Czy chcesz zupgrade'ować sobie?
O Boże, no sprzedaj, bo jak zostanę bez, to
<laughs> To unlucky mówisz. trzy złote.
No, to tak.
To co robimy? <laughs> Rudolf Ice Blast.
Nie mam pojęcia. Dawaj Rudolfa. Może on się na zlituje.
Dobra. Dawaj reniferku. Tak, Rudolf to reniferek? Nie wiem, niech będzie reniferek.
Yy...
Fun fact, kiedyś renifery nie istnieją. Taki fun fact.
Jak, jak sprzedasz, to ci będzie stało, a może się na upgrader. A jak nie sprzedasz i stracisz na upgraderze, to ci będzie stało ci na Bilspeka, twoją ulubioną skrzynkę.
To no, ulubioną. Mm, upgrader dawaj.
Wow! Ale ty jesteś odważna. Półtorej?
Mhm.
Dobra. Jakiś ci się spodobał?
I roluj.
<laughs>
Nie, to już obojętnie.
Dobrze. Na zachętę?
Nie, tem tego nie zachęcaj.
Mogę dać grosika od siebie?
Czy ja wiem? <chuckles> No dobra.
No to nie. A nie dałem.
No to jednak nie. No to dobrze.
No, dobrze, fest. To idziemy na Mispeka. <laughs>
<chuckles> No cóż, unlucky.
e, no, unlucky. Ale ten film zasponsorował Keydrop. E, no, będę musiał doładowywać, tak to bym nie musiał, ale okej.
No, to mogą przychodzić. Nie muszę mieć kary. <chuckles>
Okay. To na pewno musi dużo kosztować. Wow. Na plus cztery grosze.
Wow. Dawaj upgrader. Co ja się będę.
No, co się będziesz? No, wow. Razy pięć, nie? <laughs>
Nie, raz dziesięć.
Dobra.
<chuckles> Nie no, razy jeden i pół.
<laughs> No to faktycznie, ale mała różnica. Dobra. <laughs> Co robimy?
Nie wiem, że mama. Yy. Hmm. Dawaj triangle mod i i daj mu dwa grosze. Ale nie tyle.
<laughs> No dobra.
<chuckles> Bez przesady.
Bez rola, na pewno.
Tak.
Dobrze, chciałem cię podpuścić. Ale bo chciałem ci dobrze powiedzieć. Wiesz co chodzi. No, unlucky.
No, już unlucky, no.
<laughs> dwadzieścia cztery grosze.
Co tu więcej mówić?
Hmm, coś czuję, że nic z tego nie otworzysz.
Dobry profit.
Tak, profit.
Jak to?
To wygrałaś zaproszenie na film z musztardą, w którym będziecie robić jakieś kary. Dobra, więc to było na tyle w tym filmie. Było blisko, już widziałem profit na tutaj swoim stanie koncie, ale niestety. <laughs> No to tak.
Nie tak łatwo.
No, dobra, to siema.
No, no hej.